Cześć, tu Adam Wardziński. Jesteśmy na Mocnych Chłopach w Wałczu, na edycji e, z Tarikiem Hopstockiem i dzisiaj specjalnie dla GrapplerInfo pokażę jedno z moich ulubionych zajść za plecy. Właśnie z pozycji, z których też tutaj pracowaliśmy na obozie. Więc przeciwnik jest na dole, zupełnie leży, leży na macie, tak? Gdzieś tam po przejściu gardy. O! Tak, czyli przeszliśmy mu gardę i teraz będziemy pracowali, żeby złapać sobie chwyt do kimury. Częsta, częsta sytuacja, tak? Przechodzimy sobie, nawet e, już jesteśmy w niezłej pozycji, niezależnie czy kolano będziemy mieli tutaj, czy tutaj. Tak, przeciwnik będzie zazwyczaj tutaj chwytał się albo swojego pasa, albo swojego kołnierza, tak żeby właśnie zacząć bronić swojej ręki. Ale co najlepsze, my wcale tutaj nie idziemy po rękę, nie jest ona naszym celem, więc pasuje nam to, że chwilowo przeciwnik będzie tutaj skupiony na tym, żeby trzymać dobry chwyt na swoim kimonie. Teraz mogę wziąć sobie e, oba, obie końcówki od pasa i przewiązać jego rękę, ale mocniejszym związaniem będzie, jeżeli wezmę kołnierz. Tak, mogę wziąć kołnierz i e, jakby dać go przez pas, albo mogę spróbować ten kołnierz wyciągnąć i teraz jego rękę przewiązać. Także każda konfiguracja będzie tutaj dobra. Najważniejsze jest to, żeby właśnie tutaj e, kołnierz był związany dosyć ciasno w linę i przechodził dość nisko przy nadgarstku przeciwnika. Teraz kołnierz łapiemy nachwytem, tak żeby nam się wygodnie trzymało. I to jest na razie tyle, co tutaj potrzebujemy. Dalej to, tej ręki nie będziemy używali, zostawiamy ją mocno skontrolowaną. Teraz stąd będę opuszczał się na dół i będę kładł swój łokieć na matę. Jednocześnie zabieram swoje kolano za ramię przeciwnika i teraz swoim łokciem działam w taki sposób, żeby jego rękę zaciągnąć jak najwyżej. Teraz stąd, jak zaciągnę jego rękę wysoko, jego ręka jest praktycznie w jednej linii z jego, e, z jego korpusem. Teraz tutaj będziemy chcieli złapać sobie kołnierz przeciwnika. Łapię sobie jego kołnierz i teraz nakrywam jego głowę i jego bark swoim, e, swoim tutaj barkiem, swoim ramieniem. Stąd teraz zaczynamy się wspinać w taki sposób, żeby odsłonić sobie plecy przeciwnika. Teraz będę podchodził pod przeciwnika i będę go lekko podnosił. Zastawiam sobie kolanem jego plecy, tak żeby nie był w stanie opuścić ich na matę. Teraz wrzucam jeden hak, drugi. Stąd teraz. Jeżeli... E, czekaj, e, obróćmy się. O, jeżeli teraz walczymy na treningu ze starym kumplem, to nie będę odpuszczał jego głowie, tylko po prostu zacznę go rozciągać tutaj.
Aż klepie. Ale jeżeli przygotowujemy się do zawodów, walczymy z niższym pasem, e, raczej skupiamy się na zasadach I B J J F-u. Odpuszczam głowę, tak żebym mógł sobie ją wyjąć i łapię sobie tutaj od razu kołnierz. Tak? Ta ręka zostaje związana, więc jakby nie będzie nam przeszkadzała przy duszeniu, jest jedna na jedną. Będziemy tutaj teraz próbowali sobie złapać duszenie jedną ręką, czy, czy za kołnierz. Mamy w miarę prostą drogę do, e, do duszenia. Tak, czy jeszcze, jeszcze raz z innego kąta jesteśmy w chwycie do kimury. Tak? Przeciwnik jest na boku, podaje sobie, e, podaje sobie kołnierz, przewiązuje jego przedramię. Opuszczam się nisko i teraz lepiej zobaczycie, jak łapię sobie tutaj jego kołnierz. Tak? Chcę złapać kołnierz na karku. Teraz stąd zaczynam podchodzić do niego kroczek po kroczku, zastawiam jego plecy swoim udem. Także teraz nie jest w stanie pleców położyć na matę. Stąd jeden hak, drugi hak. Tak? Jeżeli jest kolega z maty dobry, rozciągam go tutaj. Jeżeli nie jesteśmy w tak zażyłych stosunkach, to biorę plecy. Cieszę się swoimi czterema punktami i łatwą drogą do poddania. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.